Zabieramy się za zwijanie włókniny. Tak jak widzisz, polewa mi cały czas. Dzisiaj ma lać cały dzień. Jutro i pojutrze ma być pogoda, później ma znowu lać, dlatego też postanowiłem tą włókninę zwinąć. Robimy to delikatnie, ziemia jest mocno namoczona, żeby nie porobić dołków. Trawa nie jest zakorzeniona. Oczywiście później będziemy to wszystko kosić, ale musimy poczekać, aż trawa osiągnie jakieś dziesięć centymetrów wysokości. Wcześniej najlepiej to jeszcze wszystko przejechać walcem. Oczywiście nie jakimś super ciężkim. Ja ten mój fiskarsowski delikatnie odciążę, czyli wylejemy trochę wody, żeby nie był aż taki ciężki. Jedziemy kosiarą oczywiście z ostrym nożem, nie z jakimś rozjebanym, żeby nam tej trawy nie powyrywało, tylko po prostu ładnie skosiło. Także teraz delikatnie zwijamy i pokażę, jak ta trawa wygląda po dwóch tygodniach.
Jeszcze w ziemi, jeszcze w ziemi jest bardzo dużo nasion, które nie wyrosły. Wiadomo, w trawie jest osiem rodzajów. Jeszcze jest dużo nasion, które nie wyrosły, także na razie trawa tutaj tak wygląda. Na dole jest dużo lepiej. No i tak się trawa prezentuje po dwóch tygodniach. Jeszcze jest bardzo dużo nasion, które nie wyrosły. Także tutaj mamy w tej mieszance bodajże osiem rodzajów traw. Jedne wyrosną szybciej, drugie później. Tak jak mówiłem, dwa tygodnie to jest mało. Ta trawa jest wolno rosnąca. Tam, gdzie jest więcej cienia, czyli za domem, trawa jest praktycznie cała zazieleniona. No tutaj mamy takie place gdzieniegdzie, gdzie tej trawy jeszcze nie ma, ale tak jak mówiłem, wszystko się ładnie zazieleni, ale to potrzeba czasu. No i tak trawa prezentuje się po dwóch tygodniach. Tam za domem, gdzie jest więcej cienia, praktycznie wszystko jest pięknie zazielenione. No tutaj było troszkę suszej. No i tak się trawa prezentuje po dwóch tygodniach. Tam, gdzie jest... No i tak się trawa prezentuje po dwóch tygodniach. Za domem, gdzie było więcej... No i tak się trawa prezentuje po dwóch tygodniach. Za domem, gdzie było więcej cienia, mamy praktycznie wszystko pięknie zazielenione. No tutaj są gdzieniegdzie place, gdzie tej trawy jeszcze tak nie ma. Jest bardzo dużo nasion, które jeszcze nie wyrosły, także musimy poczekać, bo musimy być cierpliwi. No i tak się trawa prezentuje po dwóch tygodniach. W miejscu za domem, gdzie jest więcej cienia, mamy praktycznie pięknie wszystko zazielenione. No tutaj gdzieniegdzie są place, gdzie tej trawy jeszcze nie ma, ale tak jak mówiłem. No i tak się trawa prezentuje po dwóch tygodniach. W miejscu za domem, gdzie jest dużo cienia, mamy pięknie wszystko zazielenione. No tutaj są place, gdzieniegdzie, gdzie tej trawy nie ma. Czyli... No i tak się trawa prezentuje po dwóch tygodniach. Za domem, gdzie było więcej cienia, mamy wszystko pięknie zazielenione. No tutaj przed domem, gdzie te słońce bardziej prażyło, ta trawa tak nie wyrosła. Mamy bardzo dużo jeszcze nasion, które po prostu nie wyrosły, także musimy poczekać. Teraz ma polewać, także myślę, że pięknie się wszystko zazieleni. Nasion jeszcze jest bardzo dużo, które nie puściły.
No i tak się trawa prezentuje po dwóch tygodniach. Za domem, gdzie było więcej cienia, mamy praktycznie wszystko pięknie zazielenione. No tutaj przed domem jest troszkę placów, gdzie tej trawy nie ma, ale tutaj wiadomo, bardziej prażyło. Mamy dopiero dwa tygodnie, trawa jest wolno rosnąca. Tutaj jeszcze jest bardzo dużo nasion, które nie wyrosły, także musimy być, być cierpliwi. No i tak się trawa prezentuje po dwóch tygodniach. Za domem, gdzie jest dużo cienia, mamy już praktycznie wszystko pięknie zazielenione. Tutaj przed domem, gdzie bardziej prażyło, ta trawa jeszcze tak nie wyrosła. Mamy takie place gdzie niegdzie, gdzie tej trawy jeszcze praktycznie nie ma, ale jest bardzo dużo nasion, także musimy być cierpliwi. Trawa wszystko pi- No i tak się trawa prezentuje po dwóch tygodniach. Za domem, gdzie było dużo cienia, mamy już wszystko pięknie zazielenione. No tutaj przed domem, gdzie bardziej prażyło, są place gdzie niegdzie, gdzie tej trawy nie ma, ale tutaj jest bardzo dużo nasion, musimy poczekać, uzbroić się w cierpliwość. To dopiero dwa tygodnie, trawa jest wolno rosnąca, jest bardzo dużo nasion, które jeszcze nie wyrosły. Także wszystko się teraz pięknie zazieleni, dostanie troszkę światła. Ma polewać, także pogoda jest idealna. Pokażę teraz w całości, jak tutaj to wygląda z bliska. No i tak trawa się prezentuje po dwóch tygodniach. Nasion, tak jak widzisz, jest mega dużo. Także naprawdę trzeba się uzbroić w cierpliwość. Jest to, tak jak mówiłem, trawa wolno rosnąca. Gdzieniegdzie jeszcze tutaj mamy mrówki, także zaraz posypię, żeby je szlak trafił. No i tak jak mówiłem, za domem, gdzie jest więcej cienia, mamy wszystko pięknie zazielenione. No, widać, że jest różnica tam, gdzie słońce praży, a gdzie nie. Myślę, że na dwa tygodnie wszystko jest bardzo fajnie. Nawet nie będę już nigdzie nie robił jakichś dosiewek, bo nasion jest mega dużo. Tutaj widzisz, traw jest mało, a nasion sporo. Także nic nie dosiewamy. Po prostu czekamy, aż trawa wyrośnie. Zabieramy się za zwijanie włókniny. Tak jak widzisz, polewa mi cały czas. Dzisiaj ma lać cały dzień. Jutro i pojutrze ma być pogoda, później ma znowu lać, dlatego też postanowiłem tą włókninę zwinąć. Robimy to delikatnie, ziemia jest mocno namoczona, żeby nie porobić dołków. Trawa nie jest zakorzeniona. Oczywiście później będziemy to wszystko kosić, ale musimy poczekać, aż trawa osiągnie jakieś dziesięć centymetrów wysokości. Wcześniej najlepiej to jeszcze wszystko przejechać walcem. Oczywiście nie jakimś super ciężkim. Ja ten mój fiskarsowski delikatnie odciążę, czyli wylejemy trochę wody, żeby nie był aż taki ciężki. Jedziemy kosiarą oczywiście z ostrym nożem, nie z jakimś rozjebanym, żeby nam tej trawy nie powyrywało, tylko po prostu ładnie skosiło. Także teraz delikatnie zwijamy i pokażę, jak ta trawa wygląda po dwóch tygodniach.